Jak się mano, z tej strony Olek, dzisiaj pokażę wam, jak wbiłem Buzza na 29 rangę. To już trzecia 29 ranga. A kiedy wbiłem Lee na 28 rang, był hejtowski komentarz, no i ja teraz postanowiłem na niego odpowiedzieć. Twórca tego komentarzu. Czy ty w ogóle masz jakiś 28 rank? A jeśli masz, to ile? No widzisz? No, jak hejtuję, jak masz już kogoś hejtować, to napisz przyczynę tego. No, jeśli oczywiście odpowiem. Przechodząc do gameplaya, ja tutaj na początku szło bardzo dobrze, próbowałem dogonić nią, ale nie dosięgnąłem, bo inni dosięgnęli. Ktoś tu robił no skilla. Ja myślę, że on, no i myślę, że ten team jest całkiem spoko, bo w końcu mam no skilla, ale skillem też się da. Chociaż nie wbiję tego Buzza na 30 rangę. Bo teraz bym zajął się wbijanie rang, teraz się zajmuję i więcej oglądania na godzinę. Tu był jeszcze Kit. Zebrałem Cuba, chociaż bo mnie bił, to i tak zebrałem. Postanowiłem rozwalić tą Bibi. Uciekłem. No i tu była Lili. Która mnie jakimś cudem dobiła. I właśnie dlatego, z takiego powodu na przykład nienawidzę szpachułki. Chciałem się zemścić na tą Lili. To chyba zrobiłem nawet. Straciłem swoją moc. Tylko że nie udało się jakoś bardzo. Lili to zrobiła. Ta Meg zrobiła to za mnie. Tu jeszcze było Fang, który zawalczył z tą Bibi. Fang dobił większość z nich, a Buzz został dobity. Dobra, ale idę do drugiego gameplaya. Dobra, mam drugi gameplay. Tutaj miałem już inny team. Wziąłem wyjście. Przy okazji możecie teraz mi wytłumaczyć, dlaczego niektóre teamy robią tak, że wychodzą i szybko biorą legi, czyli zabroj. Nie wiem dlaczego. Dla mnie to jest trochę bez sensu. Tutaj udało się rozwalić Buzza, chociaż chciałem Bibi. Tutaj był, no, bardzo ciężko było tutaj dobić też tego Daryla, chociaż ja chciałem go dobić, tak samo jak ten, bo Tutaj był jakiś team. Tutaj Buzz, tutaj ten Daryl wleciał, ale ja go uratowałem. Chociaż tu i tak Leon przyszedł. Znowu ta szwachułka mnie rozwaliła. No to właśnie jest powód, dlaczego nienawidzę jej. Chociaż już to mówiłem chyba. Tutaj Bibi uciekła. No tutaj już nie zrespiłem. Tutaj jakiś Edgar jest jakiś dziwny. Chciałem się zemścić na tym Leonie, chociaż nie wiedziałem, gdzie on jest. Więc sprawdziłem. I okazało się, że tutaj jest. Chociaż i tak wybrałem Franka. Tutaj już nie uciekłem od Bibi. No i właśnie tutaj właśnie chciałem rozwalić Daryla, ale mnie nie było. Tutaj Daryl był najłatwiejszy cel. Potem był dopiero Buzz i Bibi. Tutaj dobity został. Niestety Frank ten Buzz nas dobił. No i idę do trzeciego gameplaya. Dobra, mam trzeci gameplay. Tutaj miałem ten sam team, bo tym razem wybrałem Zagraj ponownie. Tutaj tym razem był Clanky w jakiejś drużynie i czy to był jakiś no skill? Tak, to był pewien no skill. No postanowiłem iść po tego Cuba, chociaż nieważne co. Tutaj oni, no tu tego no skilla robili. Tutaj mnie Meg biła, próbowałem uciec, ale ostatecznie robił mnie ten Clanky. Tutaj już jeden team został wyeliminowany, no prawie. Ale tu widać, że pewien team ma pewien kłopot. Chociaż ostatecznie Meg dedła. Tutaj jeszcze się dobił to Bibi, ten Bibi właśnie. Już było cztery osób. No i tutaj już dwa drużyny zostały. Postanowiłem dobić ich. Tutaj naprawdę bardzo dobrze dobiłem tego Berego. Gdyby nie hiperdoładowanie, to bym go nie dobił. No tutaj są niestety lagi, więc nie dało się pokazać. Ale dało się wbić 29. rankę na Buzzie. W sumie to ja spróbuję wam pokazać, jak wyglądała ta akcja, rozwalenie Berego.
Teraz mniej więcej powiem, które postacie chcę wbić teraz na 25 rang, bo trochę ich jest. Tu na pewno Byron, na pewno Jessie, no i jeszcze Emz. Chociaż jest 23 ranga. To Emz jest całkiem fajna dla mnie, więc chcę ją wbić na 25 rang, ponieważ mam 23, a wiem, że mogę wbić na nią więcej. Na broni Jessie też mogę to zrobić, chociaż bez hiperdoładowania do Jessie może być ciężko. Tak samo jak z Byron dziewiąta moc. Choć dzisiaj jak będę grał Knockout 5v5 na bronie, to się uda. A Jessie to lepiej będę grał. Jessie będzie pewnie haste. A Emz to jeszcze nie wiem jak to, ale prawdopodobnie solo plus haste. A klan, no, od początku wakacji był bardzo słaby, a teraz się rozwinął do blisko 800 tysięcy pucharów. Tutaj niestety niektóre osoby zostaną wyrzuceni. Niszczyciela wyrzucę gdzieś tak, będzie pokazane, że wyrzuci dopiero tak po evencie, ponieważ teraz to nie ma sensu w końcu wyrzucać, ponieważ i tak nie wyrzuci się od razu. Dobra, ale to koniec odcinka, mam nadzieję, że film wam się spodobał, a jak tak, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. A ja już się żegnam, pa pa i pamiętajcie o łapce w górze i subskrypcji.